Witam Państwa bardzo serdecznie w Belwederze. Witam w imieniu gospodarza tego miejsca, prezydenta Andrzeja Dudy. Dzisiaj Belweder jest miejscem pierwszej publicznej prezentacji zbioru ambasadora Michała Sokolnickiego. Można powiedzieć, że dzisiaj, po ponad siedemdziesięciu pięciu latach, zbiór rodzinnych pamiątek, biblioteka i archiwum ambasadora Sokolnickiego, jednego z najbliższych współpracowników marszałka Piłsudskiego, wraca do Polski. To był bardzo długi proces, wiele dekad trwała praca nad pozyskaniem przez państwo polskie tego niezwykle cennego zbioru dokumentów, który jest źródłem wiedzy o dyplomacji drugiej Rzeczpospolitej i dyplomacji czasów drugiej wojny światowej. Te zabiegi prowadzone przez w ostatnim etapie Muzeum Historii Polski we współpracy z Ambasadą Rzeczpospolitej w Ankarze, wspierane przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, znalazły szczęśliwy finał. W czasie wizyty prezydenta Andrzeja Dudy w Turcji w maju tego roku ta sprawa znalazła finał. Została podjęta decyzja, zarówno polska, jak i turecka strona, zarówno Muzeum Historii Polski, jak i kolekcjoner, w którego rękach znajdowała się cała kolekcja, doszli do porozumienia i w obecności prezydenta i premiera Piotra Glińskiego, ministra kultury i dziedzictwa narodowego, została ogłoszona decyzja o tym, że ten historyczny, ważny zbiór polskich pamiątek trafi do Polski, znajdzie się jako część kolekcji Muzeum Historii Polski. Szanowni Państwo, proszę pozwolić, że, że w sposób szczególny powitam obecnych tutaj yy, pana prezesa Karola Nawrockiego, prezesa Instytutu Pamięci Narodowej. Yy, witam naczelnego, yy, witam naczelnego dyrektora Archiwów Państwowych pana Pawła Pietrzyka. Mhm. Witam pana generała, zastępcę dowódcy operacyjnego rodzajów sił zbrojnych, generała dywizji Dariusza Malinowskiego. Bardzo się cieszę, że jest z nami ambasador nadzwyczajny i pełnomocny Republiki Turcji. Witam jego ekscelencję pana Cengiza Kamila Firata. Witam wszystkich Państwa, przedstawicieli instytucji kultury, instytucji muzealnych. W sposób szczególny witam krewnych oraz rodzinę Michała Sokolnickiego. Szanowni Państwo, jeszcze dodam, że też nie byłoby, gdyby nie Ministerstwo Obrony Narodowej i, i życzliwość wojska, finału w dosłownym tego słowa znaczeniu. Po ustaleniu wszystkich formalności transport do Polski całego zbioru zapewniło Ministerstwo Obrony Narodowej. Stąd obecność tutaj pana generała i za to też serdecznie dziękuję. Szanowni Państwo, dwie, dwie instytucje i dwie osoby przyczyniły się w sposób zasadniczy do tego, że dzisiaj my możemy spotkać się w Belwederze na publicznej prezentacji zbioru Michała Sokolnickiego. To z jednej strony minister Jakub Kumoch, ówczesny ambasador Rzeczpospolitej w Ankarze, który prowadził rozmowy na temat odzyskania zbioru Michała Sokolnickiego, oraz pan dyrektor Robert Kostro, dyrektor Muzeum Historii Polski. I chciałbym teraz panom oddać głos, zaczynając od pana ministra. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Ambasadorze, Szanowni Panowie Ministrowie, Szanowni Państwo Dyrektorzy, wielce Szanowni Państwo. Ja zostałem poproszony o zabranie głosu wyrwanej do odpowiedzi, a tak naprawdę to jest dla mnie dosyć skomplikowany temat. Od jakiegoś czasu nie jestem już ambasadorem w Turcji. Mam zaszczyt pracować z panem prezydentem w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Natomiast te kilkanaście miesięcy, które byłem w Turcji jako ambasador, niejako zostały, nie powiem zdominowane, ale dużą rolę odegrała w nich ta, ta historia. Proszę, tak pokrótce opowiem Państwu, na czym cała sprawa polega. Jeden z moich poprzedników, najbardziej znany mój poprzednik, ambasador Michał Sokolnicki, który był ambasadorem w Ankarze w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, pozostawił po sobie bardzo, odcisnął bardzo duże piętno na, na, na stosunkach polsko-tureckich, ale również na y, historii Polski w czasie drugiej wojny światowej. Przede wszystkim był jednym z, jedną z osób zaangażowanych w transport skarbu, skarbu państwa przez Rumunię i przez Turcję, skarbu, który potem pozwalał na sfinansowanie wysiłku zbrojnego. Czy była to bardzo istotna rola w pewnym momencie historii. Nie jest do końca jasne, jaka była jego rola w akcji ratowania Żydów, którą, którą dowodził konsul, konsul Wojciech Rychlewicz w Stambule, ale widać również kontakty ambasadora ze środowiskami żydowskimi. Natomiast ambasador Sokolnicki przede wszystkim pozostaje w pamięci jako twórca pamiętników, jako człowiek, który udokumentował znaczną część tamtej epoki i jako pewna emblematyczna postać dyplomacji Polski międzywojennej. To już nie będę powtarzał jego życiorysu, już to pan minister mówił o jego współpracy z marszałkiem Piłsudskim. No, nie była to też pierwsza placówka, którą kierował. Po wojnie Sokolnicki wybrał bardzo nietypową rolę, nietypową drogę emigracji, bo pozostał na emigracji w Turcji i to nie przeniósł się do Stambułu, tylko pozostał w Ankarze, która wtedy była rozwijającym się miastem, nie była tak wielką metropolią, potężnym centrum biznesu jak dzisiaj. Wykładał tam na uniwersytecie i zmarł w Ankarze w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym. Michał Sokolnicki, opuszczając ambasadę na polecenie rządu londyńskiego, jak wielu innych, jak wielu innych przedstawicieli dyplomatycznych państwa polskiego, zajął część majątku ambasady i wyprowadził ją z, z, z placówki. Teraz tak, zrobił to, na, podkreślam, na polecenie rządu, nie przywłaszczył żadnej części tego majątku, zachował go w sposób nietknięty aż do swojej śmierci. Także przez dwadzieścia dwa lata to, co było mieniem, takim sprzętem używanym przez ambasadora, jak również jego notatki, również część dokumentacji ambasady pozostało w mieszkaniu w Ankarze. Po śmierci ambasadora przeszło to na podwładanie wdowy po ambasadorze, która zmarła na początku roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. Problem pojawił się w tym momencie. Do kogo należy tak naprawdę ten zbiór i co się, co się z nim powinno stać. Nie wchodząc w jakieś dywagacje prawne, mogę tylko powiedzieć, że właściciel mieszkania, w którym, który był wynajmowany wdowie, po prostu na mocy prawa tureckiego przejął ten majątek. I przez czterdzieści lat próbował go w różnych formach państwu polskiemu zwrócić. Państwu polskiemu, a wcześniej Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, może tak to ujmę. I niestety przez dziewięć lat istnienia Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, no i przez tak dwadzieścia parę lat istnienia wolnej Rzeczypospolitej Polskiej, niestety państwo polskie potykało się o własne nogi, próbując przejąć coś, co jest y, pewnym skarbem, no bo jest to po prostu kawałek ambasady tak jakby wyjęty w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym i przeniesiony w nasze czasy. Nie ma większego zbioru dokumentującego dyplomację międzywojenną i dyplomację Polski drugiej wojny światowej. A prawdopodobnie z punktu widzenia praktyka, dyplomaty, to właśnie okres drugiej wojny światowej był okresem największej chwały polskiej dyplomacji, największych niekonwencjonalnych nierzadko działań polskiej dyplomacji. To wtedy tak naprawdę okazało się, kto jest prawdziwym ambasadorem w, tego, w takim prawdziwym tego słowa znaczeniu. Przyjechałem do, gdy przyjechałem do Turcji, już po części ta sprawa była dzięki między innymi działaniom ataszatu wojskowego, ale również moich poprzedników, doprowadzona no do, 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 do takiego momentu, w którym można powiedzieć, to nie jest ostatnia prosta, ale już niedaleko widać stadion.
Też okazało się, że mimo olbrzymiego zaangażowania i pana premiera Morawieckiego, i pana premiera Glińskiego, i osobistego za-, zainteresowania pana prezydenta tą sprawą, wymagało to pewnego rodzaju odwagi w podejmowaniu decyzji, brania na siebie odpowiedzialności. Bardzo dziękuję panu dyrektorowi Robertowi Kostro, który, któremu tej odwagi w kluczowym momencie nie zabrakło i którego instytucja po dwudziestoośmiogodzinnych negocjacjach, w których sam brałem udział, osiągnęła to porozumienie. Bardzo dziękuję panu Sławomirowi Cenckiewiczowi, który wspierał to na najwyższych szczeblach państwowych, ten, ten zakup, bo opinia historyka ma tutaj olbrzymie znaczenie, no bo skąd urzędnik ma wiedzieć, jak wielką wartość prezentuje coś, co zostało, e, zostało gdzieś w Ankarze. Bardzo się cieszę, że udało się nam to dopiąć. Bardzo się cieszę, że nastąpiło to w czasie, kiedy byłem ambasadorem, a najbardziej cieszę się, że żaden ambasador polski nie będzie musiał się zajmować sprawą, która po czterdziestu latach znalazła finał i będą mogli się zajmować sprawami teraźniejszych stosunków polsko-tureckich, które są znakomite i które się rozwijają i które będą jeszcze, wierzę, lepsze. A myślę, że o samej zawartości zbioru i o tym, co tak naprawdę ten zbiór przedstawia, o wiele lepiej opowie państwu pan dyrektor Kostro. Bardzo dziękuję.
Szanowny panie ambasadorze, panowie ministrowie, panie i panowie. Chciałem powiedzieć, że, że w ogóle pisanie historii to jest pewne wyzwanie dla każdego historyka, bo musi się przedzierać przez archiwalia, przez różne, napotyka różne problemy metodologiczne, ideowe i tak dalej. Ale pisanie historii Polski jest, myślę, że takim szczególnym wyzwaniem, po prostu dlatego, że bardzo często brakuje ciągłości. No, począwszy, ja już nie mówię o potopie szwedzkim, ale już począwszy od osiemnastego wieku, co kilkadziesiąt lat y, y, zmieniają się granice, rządy, systemy y, i tak dalej. I to się wiąże oczywiście z ogromnymi stratami dla kultury polskiej, y, począwszy od Biblioteki Załuskich czy Skarbca Wawelskiego, aż po straty, które poniosła Polska w czasie drugiej wojny światowej, chociażby spalenie Agadu czy Biblioteki Narodowej. To są gigantyczne straty. I do tego dochodzi oczywiście również fakt, że znaczna część historii Polski toczyła się za granicami Polski albo za, poza terytorium Polski. Prawda? Myślę tutaj i o emigracji, i o tym, że wiele rzeczy się działo w stolicach zaborczych, ale też wiele ważnych rzeczy się działo na terytoriach, które dzisiaj pozostały na wschodzie, no, które nazywamy Kresami.
I dlatego tak ważną rolą, tak ważne zadanie mają muzealnicy, archiwiści, bibliotekarze i historycy oczywiście. Czy jedno z tych zadań, które mamy, to takie scalanie, scalanie tego rozproszonych zasobów dziedzictwa polskiego. I wtedy, kiedy udaje się odkryć albo udaje się pozyskać, udaje się zdobyć coś nowego, to jest zawsze wielkie święto dla polskiej kultury i dla polskiej historii. I mam wrażenie, że, że mamy dzisiaj takie święto, że, że możemy nareszcie zaprezentować jeden z takich zaginionych zbiorów, tak jak jest to poszukiwanie zaginionej arki, to troszkę był ten zbiór Sokolnickiego, był taką zaginioną arką, którą, które wiele polskich instytucji, wiele osób starało się pozyskać. Ja sam zetknąłem się z tą sprawą jakieś dziesięć lat temu, jeszcze świętej pamięci dyrektor Jacek Miller. Pamiętam, że jeździł do Ankary w tej sprawie, wypisywałem mu jakieś pełnomocnictwa. Wiem, że też Archiwum Akt Nowych jeszcze chyba wówczas albo, albo, archiwum, albo Naczelna Dyrekcja wypisywała też pełnomocnictwa odpowiednie dyrektorowi Millerowi. Niestety to wówczas nie, nie zostało sfinalizowane. No i trzeba powiedzieć jasno, że bez determinacji i bez zaangażowania pana ówczesnego pana ambasadora w Ankarze Jakuba Kumocha, to by się nie wydarzyło po prostu. To znaczy potrzebny był człowiek, któremu naprawdę się chce i który wszystkich dopinguje i w Ankarze, i tutaj w Warszawie, żeby, żeby zrobili. Także oczywiście nie ujmując niczego zasługom naszego zespołu Muzeum Historii Polski, trzeba powiedzieć, że to ogromną sprężyną działania w tych wszystkich działaniach by, był pan ambasador Jakub Kumoch. Kto jeszcze? Komu jeszcze trzeba koniecznie podziękować w tej sytuacji? Na pewno trzeba podziękować panu premierowi Piotrowi Glińskiemu, który wyasygnował środki na zakup tego zbioru. Na pewno trzeba podziękować Ministerstwu Kultury, które wspierało nas od strony prawnej i, i, no i też swoją wiedzą na temat tego, tego całego zbioru. Trzeba wreszcie koniecznie podziękować Wojsku Polskiemu. Tu już wspominał chyba pan minister Kolarski na ten temat. Ja bym chciał tutaj przywołać też pana pułkownika Piaseckiego, który też prowadził długi czas te rozmowy z panem Weberem, który, który posiadał te zbiory po Sokolnickim.
Chciałem podziękować również pana generałowi Tomaszowi Piotrowskiemu, dowódcy operacyjnemu Sił Zbrojnych, bo to rzeczywiście ta kwestia transportu, tutaj w ogóle Ministerstwu Obrony, ministrowi Błaszczakowi oczywiście również to, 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 to właśnie ta kwestia transportu. I teraz do tego ścisłego zespołu już naszego, troszkę poszerzonego, bo jeszcze chciałem powiedzieć o panu mecenasie Andrzeju Droździe, który jeździł ze mną do Ankary i, i zarówno merytorycznie, jak i, jak i prawnie był niezwykle zaangażowany w tę działalność. No i tutaj mam przynajmniej część tego zespołu naszego muzealnego z Moniką, doktor Moniką Matwiejczuk na czele, który no, spędził długie dni na, na przekopywaniu się przez te materiały, pakowaniu ich potem i tak dalej. No i oczywiście też w uczestniczeniu w negocjacjach. No pan, pan ambasador odebrał mi trochę o, o, szansę opowiedzenia o tych rzeczywiście tej finalnej fazie negocjacji, kiedy właściwie z przerwą na może na krótki tam czterogodzinny sen yy, przez dwa dni negocjowaliśmy, yy, ale udało się i to, to było najważniejsze, że ta umowa została podpisana. Ta umowa, ta, te negocjacje też nie były łatwe, bo one toczyły się od jesieni ubiegłego roku do maja tego roku. No i to oczywiście był okres pandemiczny, w związku z tym częściowo one się toczyły również zdalnie. Poza tym tam były rozmaite komplikacje, łącznie z tym, że prawnik, prawnik, którego zaangażował nasz partner, no nie znał języka angielskiego, w związku z tym w pewnym momencie pan ambasador musiał zająć się nie tylko ogólną, bym powiedział, taką dyplomatyczną stroną tego zagadnienia, ale również po prostu tłumaczeniem. Także to było bardzo emocjonujące. Teraz parę słów o tym, co przywieźliśmy do Warszawy, co obejmuje ten zbiór. Jeśli chodzi o takie najważniejsze rzeczy, ja myślę, że tak naprawdę, bo są różne rzeczy o różnej wadze, jeśli chodzi o wartość materialną, ale z punktu widzenia polskiej kultury, polskiej historii, polskiego dziedzictwa, myślę, że najważniejsze są te archiwalia. W tym są dokumenty, w tym są rękopisy, maszynopisy, listy, fotografie. To jest mnóstwo niezwykle ciekawych materiałów, które będą przez lata i dziesięciolecia służyły historykom do pisania historii Polski, historii polskiej dyplomacji. To jest ponad trzy tysiące, ponad trzy tysiące dwieście książek ambasadora Sokolnickiego. To są pozycje zarówno osiemnasto-, dziewiętnasto-, dwudziestowieczne. Jest tam trzydzieści starodruków. Te są z punktu widzenia wartości takiej materialnej najcenniejsze, ale jest mnóstwo niezwykle interesujących i takich pozycji, których nie ma albo prawdopodobnie nie ma w polskich zbiorach, również jeżeli chodzi o historię dyplomacji, historię, to są różno, różne pozycje angielskie, francuskie, duńskie, niemieckie. Michał Sokolnicki był Erudytą, był człowiekiem, który bibliofilem, był, był człowiekiem, który, który bardzo wiele pisał, zbierał, kontaktował się. To też może warto powiedzieć, że w, zwłaszcza w tym okresie emigracyjnym on też aktywnie uczestniczył w życiu emigracji, chociaż z Ankary, ale jednak ta korespondencja czy z Instytutem Piłsudskiego w Nowym Jorku, czy z paryską kulturą, do której też publikował, czy z, czy z Londynem, ona też jest niezwykle ciekawa i interesująca. Ponad trzydzieści starodruków, piętnaście portretów. To są głównie portrety rodzinne. One akurat nie są, to nie są jakieś, to jest, nie jest wielkie malarstwo, ale ma niesłychaną wagę jako, jako po prostu całość, uzupełnienie tego zbioru. Ponad sześćdziesiąt obiektów rzemiosła artystycznego, sztuki zdobniczej związanych z ambasadorem, kilkanaście mebli, ponad czterdzieści grafik. To są te najważniejsze elementy tego, tego co udało nam się pozyskać. Myślę, że zamiast długich przemów, to lepiej będzie po prostu obejrzeć to i to będzie ciekawsze dla nas wszystkich. Chciałem tylko powiedzieć, że my zarówno będziemy korzystali jako muzeum z tych zbiorów, ale również będziemy starali się, żeby one służyły innym instytucjom. Między innymi tu wstępnie się umówiliśmy z panem dyrektorem Olczakiem na to, że te, ta część archiwalna znajdzie się w Archiwum Akt Nowych. Także bardzo... A, jeszcze chciałem bardzo jedną ważną osobę, bo tutaj właściwie nie, została powitana tak ogólnie, ale ja chciałem w, w szczególności jeszcze zwrócić uwagę, że jest pan Michał Sokolnicki, który jest stryjecznym wnukiem ambasadora i również osobą, która bardzo życzliwie wspierała nas w tych negocjacjach i w kontaktach z rodziną Sokolnickich i Podowskich, bo to jest jeszcze kwestia małżonki pana, pana ambasadora Sokolnickiego, Ireny Sokolnickiej. Także bardzo serdecznie raz jeszcze dziękuję wszystkim tym, którzy przyczynili się do, do sprowadzenia tego zbioru do, do Polski, a też panu ministrowi i, i pracownikom Kancelarii Prezydenta za, za, za stworzenie tej okazji, żeby, żeby zaprezentować to. Dziękuję.
Szanowni Państwo, to nie pozostaje nic innego, jak skorzystać z tej propozycji złożonej przez pana dyrektora i zapraszam do sąsiedniej sali, aby zobaczyć część tego zbioru, który już należy do muzeum, jest częścią kolekcji Muzeum Historii Polski. Panie dyrektorze, to prosimy o, o, o jej zaprezentowanie.